Jeśli pijesz kawę codziennie rano i ciągle mierzysz wysoki poziom cukru we krwi, być może popełniasz krytyczny błąd, który może być prostą drogą do cukrzycy. Większość osób powyżej 65 roku życia pije kawę w najgorszy możliwy sposób, ponieważ nikt im nigdy nie powiedział, że sposób przygotowania ma większe znaczenie niż sama kawa. To, co zaraz ujawnię, może całkowicie zmienić twoje poranki i uratować twoją trzustkę przed zniszczeniem. Jestem dr Marek Zieliński, specjalista w dziedzinie zdrowia osób starszych z ponad 30-letnim doświadczeniem klinicznym. Widziałem setki pacjentów, którzy niszczyli swoje zdrowie metaboliczne, nie zdając sobie sprawy, że ich poranny nawyk może być główną przyczyną problemu. Czy wiesz, że kawa wypijana w niewłaściwy sposób może podnieść poziom cukru we krwi o 40% w ciągu zaledwie 30 minut? Według ostatnich badań przeprowadzonych na Uniwersytecie w Uppsali, kofeina bezpośrednio wpływa na insulinooporność u osób powyżej 60 roku życia, czyli tworzy sytuację, w której twoje komórki przestają odpowiadać na insulinę. W rezultacie cukier pozostaje we krwi, zamiast wchodzić do komórek, więc trzustka pracuje coraz ciężej, aż w końcu się wyczerpuje. Jeśli podoba Ci się ten film, kliknij teraz przycisk polubienia, ponieważ za chwilę podzielę się z Tobą wiedzą, którą rzadko znajdziesz w polskim internecie. Pozwól, że opowiem Ci historię pewnego 68-letniego pana, którego nazwę Henryk. Henryk przyszedł do mojego gabinetu z wynikami, które pokazywały cukier na czczo na poziomie 126 mg na decylitr, czyli na granicy rozpoznania cukrzycy. Powiedział mi wtedy, że od lat pije 3 duże kubki kawy dziennie, zawsze z cukrem i śmietanką, ponieważ tak nauczył się od swoich rodziców. Henryk był przekonany, że kawa jest zdrowa, bo czytał w gazetach, że chroni serce i pamięć. Więc co dokładnie się dzieje w organizmie Henryka po takiej kawie? Za tymi porankami kryje się pewna sprawa metaboliczna. Kiedy pijesz kawę z cukrem i tłuszczem z nabiału jednocześnie, twój organizm otrzymuje potężny bodziec glikemiczny. Kofeina sama w sobie blokuje działanie insuliny na poziomie receptorów komórkowych, czyli tworzy tymczasową insulinooporność. Cukier dodany do kawy natychmiast podnosi poziom glukozy we krwi, a tłuszcz z mleka lub śmietanki spowalnia opróżnianie żołądka, więc glukoza utrzymuje się na wysokim poziomie przez długi czas. Nauka już udowodniła, że ta kombinacja jest szczególnie niebezpieczna dla osób starszych. Badania wskazują, że po 60 roku życia trzustka ma mniejszą zdolność do kompensowania nagłych skoków cukru, dlatego każdy taki poranny nawyk zbliża cię o krok do przedcukrzycy lub cukrzycy typu 2.
Co gorsza, chroniczne wysokie poziomy cukru powodują uszkodzenie naczyń krwionośnych, nerek i nerwów, czyli może być już za późno, zanim zauważysz pierwsze objawy. Takie przypadki są coraz częstsze, ponieważ w Polsce kultura picia kawy ze słodyczami i ciastkami jest głęboko zakorzeniona. Moi pacjenci często zgłaszają, że rano piją kawę z drożdżówką lub ciastkiem, a potem dziwią się, dlaczego poziom cukru jest wysoki przez cały dzień. W rzeczywistości jest tu ukryty ważny czynnik, o którym zaraz ci powiem. Henryk wrócił do mnie po 3 miesiącach. Jego cukier na czczo wynosił 108 mg na decylitr, czyli spadł o 18 punktów. Co się stało? Henryk przestał pić kawę w dotychczasowy sposób i zastosował prostą recepturę, którą mu pokazałem. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego ta zmiana była tak skuteczna, ale najpierw ważne pytanie. Czy ty również pijesz kawę z cukrem każdego ranka? Według niektórych kawa jest wrogiem zdrowia dla osób starszych, ale to nieprawda. Problem nie leży w samej kawie, tylko w tym, co do niej dodajesz i kiedy ją pijesz. Lekarze wyjaśniają, że kawa bez dodatków może być bardzo korzystna dla metabolizmu glukozy, ponieważ zawiera związki zwane kwasami chlorogenowymi, które spowalniają wchłanianie cukru w jelitach. W mojej praktyce klinicznej widziałem dziesiątki osób, które obniżyły swój poziom cukru tylko dzięki zmianie sposobu picia kawy. Mówi się, że czarna kawa podwyższa ciśnienie krwi i jest niebezpieczna dla serca, ale najnowsze badania z Uniwersytetu Harvarda pokazują coś zupełnie odwrotnego. Osoby pijące 2 do 3 filiżanek czarnej kawy dziennie miały o 23% niższe ryzyko rozwoju cukrzycy typu 2 w porównaniu do osób, które nie piły kawy wcale. Dlaczego? Ponieważ polifenole zawarte w kawie poprawiają wrażliwość komórek na insulinę, czyli odwracają insulinooporność. Teraz przechodzimy do jeszcze ważniejszej części. Co musisz zrobić, żeby twoja kawa pomagała zamiast szkodzić? Odpowiedź jest prostsza niż myślisz, ale większość ludzi nie zna tej metody, ponieważ nikt im nigdy jej nie pokazał. Podobno najlepszy czas na kawę to zaraz po przebudzeniu, ale to kolejny mit. Według badań z Uniwersytetu Medycznego w Lublinie, picie kawy na pusty żołądek rano zwiększa produkcję kortyzolu, hormonu stresu, który bezpośrednio podnosi poziom cukru we krwi. W rezultacie twoja kawa działa przeciwko tobie, zamiast na twoją korzyść.
Dlatego pierwsza zasada brzmi: nigdy nie pij kawy na pusty żołądek, szczególnie jeśli masz powyżej 65 lat. Zamiast tego zjedz lekkie śniadanie bogate w białko i błonnik, poczekaj około 30 minut, a dopiero potem wypij kawę. Takie proste działanie zmniejsza wpływ kofeiny na insulinooporność o prawie połowę, więc twoje ciało ma czas na ustabilizowanie poziomu glukozy, zanim kofeina zacznie działać. Pewna 71-letnia pani o imieniu Zofia przez lata piła kawę zaraz po wstaniu z łóżka, codziennie, o 6 rano. Jej poziom cukru na czczo wynosił 118 mg na decylitr, czyli był w strefie przedcukrzycy. Kiedy zaczęła jeść najpierw małe śniadanie z jajkiem i pomidorem, a kawę pić dopiero 30 minut później, jej cukier na czczo spadł do 98 mg na decylitr w ciągu zaledwie 6 tygodni. Zofia nie mogła uwierzyć, że coś tak prostego mogło dać tak wielkie rezultaty. To dopiero początek. Druga zasada dotyczy tego, co dodajesz do kawy. Jeśli używasz cukru białego, syropu lub miodu, niszczysz całą korzyść zdrowotną kawy w jednej chwili. Cukier prosty powoduje natychmiastowy skok glukozy, a połączenie z kofeiną tworzy efekt podwójnego uderzenia na trzustkę, czyli może pęknąć jej zdolność do produkcji insuliny, jeśli będziesz to robić przez lata. Nie rozluźniaj się jeszcze, ponieważ zaraz pokażę Ci dokładnie, jak przygotować kawę, która będzie Twoim sprzymierzeńcem w walce z wysokim cukrem. Ale najpierw pozwól mi powiedzieć Ci jeszcze jedną ważną rzecz. Według ostatnich badań osoby powyżej 70 roku życia, które piją czarną kawę bez cukru, mają o 30% niższe ryzyko rozwoju demencji w ciągu kolejnych 10 lat. Czyli kawa nie tylko chroni przed cukrzycą, ale również może chronić Twój mózg przed zanikiem pamięci. Jeśli jeszcze nie polubiłeś tego filmu, zrób to teraz, ponieważ za chwilę otrzymasz recepturę, której nie znajdziesz nigdzie indziej w polskim internecie. Teraz przechodzimy do najważniejszej części tego filmu, czyli do polskiej receptury na kawę dla osób starszych z problemami z cukrem we krwi. Ta receptura pochodzi z mojej własnej praktyki klinicznej i została przetestowana na dziesiątkach pacjentów z doskonałymi wynikami. Składniki i przygotowanie. Weź jedną filiżankę świeżo zaparzonej czarnej kawy bez cukru. Dodaj pół łyżeczki cynamonu cejlońskiego w proszku. Dodaj ćwierć łyżeczki oleju kokosowego nierafinowanego. Wymieszaj dokładnie przez około 30 sekund, aż olej się rozpuści. Proporcja jest kluczowa. Na każde 200 ml kawy używaj pół łyżeczki cynamonu i ćwierć łyżeczki oleju kokosowego. Nie więcej, ponieważ zbyt duża ilość oleju może wywołać dyskomfort żołądkowy u osób starszych. Sposób użycia i zastosowania.
Pij tę kawę raz dziennie, około 30 minut po śniadaniu, nigdy na pusty żołądek. Najlepszy czas to między 8 a 9 rano, kiedy poziom kortyzolu w organizmie zaczyna spadać. Nie pij tej kawy po godzinie 14, ponieważ kofeina może zakłócić sen, a dobry sen jest kluczowy dla regulacji cukru we krwi.
Dlaczego ta receptura działa? Cynamon cejloński zawiera związek zwany kumaryną, który naśladuje działanie insuliny i pomaga komórkom pobierać glukozę z krwi. Badania wskazują, że pół łyżeczki cynamonu dziennie może obniżyć cukier na czczo o 10 do 15% w ciągu 4 tygodni. Olej kokosowy dostarcza trójglicerydów średniołańcuchowych, które są szybko spalane na energię, zamiast być magazynowane jako tłuszcz, więc nie podnoszą poziomu cukru i pomagają utrzymać stabilny poziom energii przez cały dzień. W mojej praktyce klinicznej widziałem, jak pan Jan, 73-letni pacjent z przedcukrzycą, obniżył swój poziom hemoglobiny glikowanej z 6,2% do 5,7% w ciągu 3 miesięcy, pijąc tę kawę codziennie i jednocześnie unikając cukru w innych posiłkach. Pan Jan powiedział mi, że po raz pierwszy od lat czuje się energiczny rano i nie ma już nagłych spadków energii po południu.
Takie rezultaty nie są wyjątkiem. Lekarze wyjaśniają, że regularne spożywanie cynamonu w małych dawkach pomaga trzustce pracować efektywniej, więc nie musi produkować tak dużo insuliny, żeby utrzymać cukier pod kontrolą. W rezultacie zmniejsza się ryzyko wyczerpania trzustki, które prowadzi do cukrzycy typu 2. Jeśli chcesz uzyskać jeszcze lepsze efekty, dodaj do swojego poranka krótki spacer po wypiciu kawy. Według badań zaledwie 10 minut chodzenia po posiłku może obniżyć poziom cukru we krwi o dodatkowe 12%, ponieważ mięśnie zaczynają pobierać glukozę bez potrzeby insuliny. Czyli masz podwójną korzyść. Kawę z cynamonem plus aktywność fizyczna, co razem daje potężny efekt na twoje zdrowie metaboliczne. Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy, że twoja poranna kawa może podnosić cukier zamiast go obniżać? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej, ponieważ twoja historia może pomóc innym osobom w podobnej sytuacji.
Teraz pozwól, że powiem Ci coś bardzo ważnego o tym, czego absolutnie musisz unikać.
Nigdy nie używaj cynamonu kasji zamiast cynamonu cejlońskiego, ponieważ cynamon kasja zawiera wysokie poziomy kumaryny, która w dużych ilościach może uszkodzić wątrobę u osób starszych. Zawsze sprawdzaj etykietę i kupuj tylko cynamon cejloński, który jest bezpieczny nawet przy długotrwałym stosowaniu. Nigdy nie dodawaj mleka krowiego do tej kawy, ponieważ białko zwane kazeiną może wiązać się z polifenolami z kawy i cynamonu, więc zmniejsza ich działanie przeciwcukrzycowe.
Jeśli absolutnie musisz mieć coś kremowego w kawie, użyj niewielkiej ilości mleka migdałowego bez cukru, ale lepiej jest pić ją czarną z dodatkami, które ci pokazałem.
Nigdy nie pij więcej niż 2 filiżanki tej kawy dziennie, ponieważ nadmiar kofeiny może podnieść ciśnienie krwi i wywołać arytmię serca, szczególnie u osób powyżej 70 roku życia. W mojej praktyce zawsze powtarzam pacjentom, że umiar jest kluczem do zdrowia. Więc jedna filiżanka dziennie jest idealna, dwie są maksimum, a więcej może przynieść więcej szkody niż korzyści. Poza tym, jeśli bierzesz leki na cukrzycę, takie jak metformina lub glipizydy, zawsze skonsultuj się ze swoim lekarzem przed wprowadzeniem tej receptury, ponieważ cynamon może wzmocnić działanie tych leków i spowodować zbyt niski poziom cukru, czyli hipoglikemię, która jest niebezpieczna dla zdrowia. Bezpieczeństwo zawsze jest na pierwszym miejscu.
Jeśli jesteś członkiem mojego kanału, już wiesz, że regularnie dostarczam takich praktycznych receptur i wskazówek zdrowotnych dostosowanych do potrzeb osób starszych. Jeśli jeszcze nie jesteś członkiem, rozważ dołączenie teraz, ponieważ członkowie otrzymują dostęp do materiałów dodatkowych, szczegółowych poradników i mogą zadawać mi pytania bezpośrednio w sekcji dla członków. To inwestycja w Twoje zdrowie, która zwróci się wielokrotnie. Teraz chcę, żebyś zrozumiał pełny obraz tego, jak kawa wpływa na Twój organizm, ponieważ to znacznie więcej niż tylko cukier we krwi. Według najnowszych badań z Uniwersytetu w Sztokholmie, osoby pijące 2 do 3 filiżanek kawy dziennie mają o 40% niższe ryzyko rozwoju choroby Parkinsona w porównaniu do osób, które w ogóle nie piją kawy. Dlaczego? Ponieważ kofeina chroni neurony dopaminergiczne w mózgu przed zanikiem, czyli spowalnia procesy neurodegeneracyjne związane z wiekiem.
Kawa również chroni wątrobę. Lekarze wyjaśniają, że polifenole w kawie zmniejszają stan zapalny wątroby i spowalniają rozwój włóknienia, czyli mogą zapobiec marskości wątroby u osób z przewlekłymi chorobami tego narządu. W mojej praktyce klinicznej widziałem pacjentów z podwyższonymi enzymami wątrobowymi, którzy po wprowadzeniu regularnego picia czarnej kawy zaobserwowali poprawę wyników w ciągu kilku miesięcy. Co więcej, kawa może chronić przed niektórymi rodzajami raka. Badania wskazują, że picie kawy zmniejsza ryzyko raka wątroby o około 40% i raka jelita grubego o około 15%, ponieważ antyoksydanty w kawie niszczą wolne rodniki, które mogą uszkadzać DNA komórek i prowadzić do nowotworów. Czyli twoja poranna filiżanka może robić znacznie więcej dla twojego zdrowia niż kiedykolwiek myślałeś.
Jednak pamiętaj, że wszystkie te korzyści dotyczą tylko czarnej kawy bez cukru i sztucznych dodatków.
Jeśli pijesz kawę z syropami smakowanymi, słodzącymi sztucznymi lub z dużą ilością mleka, tracisz większość tych korzyści, a nawet możesz pogorszyć swoje zdrowie metaboliczne. Dlatego tak ważne jest picie kawy w sposób, który wspiera twoje ciało zamiast je obciążać. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, nie zapomnij kliknąć przycisku polubienia teraz, ponieważ to pomaga mi dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tej wiedzy. Teraz pozwól, że powiem Ci o jeszcze jednym aspekcie, który rzadko jest omawiany. Kawa wpływa na Twoje jelita i mikrobiotę jelitową, która jest kluczowa dla zdrowia metabolicznego. Według badań polifenole w kawie działają jak prebiotyk, czyli karmią dobre bakterie w jelitach, takie jak Bifidobacterium i Lactobacillus, które produkują krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe. Te kwasy tłuszczowe poprawiają wrażliwość na insulinę i zmniejszają stany zapalne w całym organizmie, więc twoje jelita i twoja trzustka współpracują lepiej. W rezultacie osoby pijące regularnie czarną kawę mają bogatszą i zdrowszą mikrobiotę jelitową, co przekłada się na lepszą kontrolę cukru we krwi, silniejszy układ odpornościowy i mniejsze ryzyko chorób zapalnych jelit. Mówi się, że zdrowie zaczyna się w jelitach i ta prawda jest potwierdzona przez naukę. Pewna 69-letnia pani o imieniu Maria cierpiała na przewlekłe zaparcia i wysokie poziomy cukru jednocześnie. Kiedy wprowadziła do swojej diety codzienną filiżankę czarnej kawy z cynamonem i zwiększyła spożycie błonnika, jej problemy z jelitami ustąpiły w ciągu 2 tygodni, a poziom cukru na czczo spadł z 115 do 102 mg na decylitr. Maria powiedziała mi, że po raz pierwszy od lat czuje się lekka i energiczna, jakby ktoś zdjął jej ciężar z barków. Takie historie przypominają mi, dlaczego wybrałem zawód lekarza. Proste zmiany mogą przynieść wielkie rezultaty, jeśli tylko wiesz, co robić i jak to robić poprawnie. Teraz chcę, żebyś pamiętał o kilku dodatkowych wskazówkach, które pomogą Ci osiągnąć najlepsze efekty. Po pierwsze, zawsze pij kawę świeżo zaparzoną, nigdy nie odgrzewaną, ponieważ polifenole i antyoksydanty szybko się rozkładają po zaparzeniu, więc kawa stojąca przez kilka godzin traci swoją wartość zdrowotną. Po drugie, używaj wody filtrowanej do zaparzania kawy, ponieważ chlor i metale ciężkie w wodzie z kranu mogą zmieniać smak i zmniejszać korzyści zdrowotne. Po trzecie, jeśli to możliwe, kupuj kawę organiczną, która nie zawiera pestycydów i innych toksyn, które mogą obciążać twoje ciało, szczególnie wątrobę i nerki. Pamiętaj, że twój organizm ma powyżej 60 lat i nie radzi sobie z toksynami tak dobrze jak kiedyś, więc każda decyzja o czystości tego, co jesz i pijesz, ma znaczenie.
Jeśli jeszcze nie zostawiłeś komentarza, zrób to teraz i powiedz mi, ile filiżanek kawy pijesz dziennie i czy dodajesz do niej cukier. Twoja odpowiedź pomoże mi tworzyć lepsze materiały dostosowane do Twoich potrzeb. Na koniec chcę Ci przypomnieć o czymś bardzo ważnym. Twoje zdrowie nie zależy tylko od jednej rzeczy, jak kawa, ale od całości tego, co robisz każdego dnia. Jeśli pijesz dobrą kawę, ale jednocześnie jesz dużo białego chleba, słodyczy i przetworzonej żywności, nie osiągniesz długotrwałych rezultatów. Zdrowie to suma małych decyzji podejmowanych codziennie, więc każdy posiłek, każdy napój i każdy krok ma znaczenie. Według badań, osoby, które łączą zdrowe nawyki żywieniowe z regularną aktywnością fizyczną i dobrą jakością snu, żyją średnio o 12 do 15 lat dłużej w pełni zdrowia niż osoby, które ignorują te podstawy. Czyli każda zmiana, którą wprowadzasz teraz, to inwestycja w twoje przyszłe lata życia, w twoje wnuki, w twoje doświadczenia i w twoją niezależność. Nie czekaj, aż będzie za późno. Nie czekaj, aż lekarz powie ci, że masz cukrzycę lub że musisz brać insulinę na stałe. Zacznij działać teraz, wprowadzając te proste zmiany, o których ci dzisiaj opowiedziałem. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do regeneracji, jeśli tylko dasz mu odpowiednie narzędzia. Jestem pewien, że jeśli zastosujesz tę recepturę na kawę przez najbliższe 30 dni, zobaczysz wyraźną różnicę w swoich pomiarach cukru, w poziomie energii i w ogólnym samopoczuciu. Daj sobie szansę i spróbuj. Nie masz nic do stracenia, a bardzo wiele do zyskania. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewien, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałem go specjalnie dla subskrybentów tego kanału, ponieważ zawiera jeszcze więcej praktycznych wskazówek na temat zdrowia metabolicznego i zapobiegania chorobom związanym z wiekiem. Kliknij teraz i kontynuuj swoją podróż do lepszego zdrowia.
Dziękuję za Twój czas i za to, że jesteś tutaj. Pamiętaj, że Twoje zdrowie jest najcenniejszym skarbem, jaki posiadasz, więc traktuj je z szacunkiem i troską, na jakie zasługuje. Do zobaczenia w następnym filmie. Dbaj o siebie.